Witajcie Mediamaniacy, z tej strony Bogdan. W dniu wczorajszym do naszych testów, do redakcji MediaTester trafił bardzo ciekawy produkt. Jest to smartwatch Samsung Gear S. Pewnie wielu z Was o nim słyszało, pewnie też wielu zastanawia się, czy sobie nie sprawić takiego gadżeta, czy to gadżetu. Od razu powiem, że to jest naprawdę urządzenie dla szczególnych osób. Szczególnych to nie chodzi o to, czy ktoś ma kasę, czy nie, tylko dla szczególnych, które po prostu potrzebują w tej funkcjonalności do życia codziennego. Wiem, że niektórzy z Was albo już sobie kupili, albo chcą kupić, ale nie są pewni i tak naprawdę odradzam kupić tym, którym ten smartwatch jest po prostu niepotrzebny, bo wrzucą go do szuflady, czy będą chcieli go zaraz odsprzedać, bo po tygodniu czy po dwóch po, po prostu zweryfikują, że to nie jest potrzebny produkt im. Ten produkt jest głównie potrzebny czy przydatny szczególnym osobom na zasadzie na przykład czy to sportowcy biegający, którzy potrzebują mieć komunikację ze światem na zasadzie dostępności telefonicznej lub e-mailowej, czy też dla na przykład jakichś osób, którzy, które non-stop używają słuchawek Bluetooth stereo lub ewentualnie mono dousznej, czyli zestaw głośno mówiący, ponieważ do tego urządzenia sobie podłączymy bezprzewodowo przez Bluetooth takie, taką słuchawkę, takie słuchawki i będziemy mogli, że tak powiem, korzystać z tego urządzenia komfortowo. Jeżeli chodzi o chodzenie z tym urządzeniem na ręce wsadzoną kartą SIM, nano SIM dokładnie, i odbieranie połączeń przy ludziach, tak żeby wszyscy słyszeli, myślę, że to raczej jest bez sensu i takie zastosowanie bez słuchawek bezprzewodowych jest raczej trochę śmieszne. Ok, przejdźmy do unboxingu tego urządzenia. Jak widzicie, opakowanie takie biało-szarawe, bardzo podobne do wszystkich innych, jeżeli chodzi o kształt, czyli takie prostokątne. Otwórzmy sobie może. Od razu rzuca się w oczy ekran zakrzywiony. Rzuca się w oczy, bo to naprawdę świetne rozwiązanie, szczególnie ze względu na to, że taki zegarek znacznie lepiej leży na ręce, która też jest zaokrąglona. Ja akurat mam dość szczupłą rękę i taki zegarek, zobaczcie, nakładając na rękę, mimo że wydaje się na tym filmie i, i na pierwszy rzut oka, że on jest taki naprawdę przerośnięty, to podczas używania on naprawdę jest bardzo wygodny, mimo że tak to wygląda na wąskiej ręce. Na szerszej będzie to wyglądało trochę lepiej pewnie, ale w użytku, w komforcie użytkowania ten zegarek nawet na takiej wąskiej ręce jak moja idealnie się sprawuje. Ok, przejdźmy dalej. Czyli tak, smartwatch mamy. Następnie musimy wyciągnąć to pudełko, które tutaj jest w środku. Tak. I sprawdzić, co dalej. Dalej w tym pudełku mamy Ładowarkę. Ładowarka micro U S B. Z tego co widzę, zero przecinek siedem ampera, czyli niezbyt dużym prądem jest ładowane urządzenie, ten akumulator. No i bardzo dobrze, im mniejszy prąd, tym lepsza, lepsza i dłuższa, że tak powiem, żywotność akumulatorów. Ok, dodatkowo mamy tutaj taki podważak, ten podważak, czy urządzenie podważające, ten łom służy nam do, zobaczcie, tutaj mamy miejsce na kartę nano SIM, żeby wyciągnąć tą zaślepkę palcem ciężko, a żeby paznokciami tutaj raczej nie uszkodzić niczego, przykładamy sobie to urządzenie, idealnie pasuje do i wyciągamy sobie już potem palcem zaślepkę tego typu. W niej montujemy sobie kartę nano SIM i gdy już sobie zamontujemy kartę nano SIM, z powrotem przykładamy, aż, aż kliknie. O, w ten sposób. Charakterystyczny dźwięk, ponieważ jest tam uszczelka gumowa zabezpieczająca przed wodą, bo urządzenie jest wodoszczelne, ale zaraz o tym powiem. Tak więc kolejnym urządzeniem, które jeszcze jest w zestawie, jest najważniejsze w sumie urządzenie umożliwiające ładowanie tego smartfona, smartwatcha, przepraszam. Jest to taki klips, ładowarka mniej więcej. Dlaczego też ładowarka? Dlatego, że w środku jest też pojemny akumulator trzysta pięćdziesiąt miliamperogodzin. On umożliwia jedno naładowanie prawie całe lub nawet i całe smartwatcha, czyli ma dwufunkcyjny, ten element jest dwufunkcyjny. Po pierwsze umożliwia ładowanie, do niego podłączamy przez mikro U S B ładowarkę. Wtedy się to urządzenie ładuje, ale gdy podłączymy do naszego smartwatcha, czyli patrzymy od spodu, żeby pasowały złącza, to takie złote. Gdy przyłożymy i dociśniemy, słyszymy takie, taki klik. O, te kliknięcie służy e, poinformowaniu nas, że wszystko jest sparowane, czyli znaczy dobrze pasuje. Tutaj nam świeci taka dioda w momencie, kiedy jest ładowane urządzenie. E, oczywiście, gdy jest ładowane z ładowarki sieciowej. Ok, jak widzicie, mimo że nie jest podłączona ładowarka, e, urządzenie się ładuje, a to wszystko dlatego, że ładuje się z tego właśnie tutaj powerbanku, złącza ładowarki. E, świetne, świetne rozwiązanie to jest, ponieważ gdy na przykład pojechalibyśmy gdzieś w jakąś dłuższą podróż na dwa dni, powiedzmy, smartwatch nam się będzie rozładowywał po jednym czy tam półtorej dnia, zależy jak używamy. Wtedy wystarczy podłączyć samo to urządzenie, nie szukając nawet ładowarki w torbie czy gdzieś tam po prostu. Ok, tak wygląda cały komplet. Jeszcze dodatkowo mamy tutaj Instrukcję obrazkową oraz mi-, mikro kartę gwarancyjną. W tej instrukcji znajdziemy wszystko, co trzeba tak naprawdę. Jest dość rozłożysta. Wszystkie szczegóły, czyli jak połączyć, jak połączyć się ze smartfonem, żeby jakieś wykonać proste czynności, gdzie jak podłączyć kartę SIM, jak działają gesty, jak ustawić pasek, żeby wszystko działało. Wszystko jest jak trzeba. Tu jest nawet informacja, gdzie są jakie czujniki, czyli w którym miejscu mamy osłonę karty SIM, głośnik, czujnik tętna, złącze do stacji dokującej, czyli właśnie tego powerbanku, o którym mówiłem, no i mikrofon. Tak więc tak wygląda komplet. Smartwatch, ładowarka, takie urządzenie podważające plastikowe, karta gwarancyjna oraz oczywiście instrukcja obsługi do tego smartwatcha i, co najbardziej istotne, złącze ładowania, czyli ten taki powerbank ze złączem ładowania, złączem dokującym. Tak wygląda unboxing. Z mojej strony to tyle. Oczywiście zapraszam Was do subskrypcji kanału MediaTester. Jak widzicie, coraz więcej urządzeń tutaj mamy, tak więc będą unboxingi, będą różne poradniki i będą też oczywiście pełne recenzje już z opinią naszą na temat danego urządzenia. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pozdrawiam Was.